Pa, papierze. Najnowsza elektroniczna gazetka Saturna. Teraz na www.saturn.pl. Nowa interaktywna forma, jeszcze niższe ceny i doskonałe raty. 0%. Na przykład Nokia Lumia 800, system operacyjny Windows Phone, nawigacja Nokia, ekran dotykowy AMOLED za 2340 zł lub w 36 ratach po 65 zł. Saturn, żer dla skner.
Co robisz, że wyglądasz ohydnie? Tak się urodziłeś?
Gdy dopadnie cię średni głód, nic nie pomoże ci poskromić go lepiej od serka Tanio.
Świetny smak i konsystencję serka Tanio poznaj dziś. Żywe kultury bakterii, pyszny owocowy wsad.
Zawarte w serku Tanio ogromne kawałki owoców i warzyw nasycą cię i sprawią, że średni głód ucieknie w podskokach.
Dawka świeżych zbóż, doskonały smak i poprawi też perystaltykę jelit. Serek Tanio, jedz go, jedz.
Tanio, taki dobry, a taki tani.
Zjedz go, zjedz.
Watuj się, kto może!
Od 27 grudnia wielka wyprzedaż w Artdomie. Pralka Beko wsad 6 kg tylko za 899 zł. Kupuj za mniej z niższym VAT-em. To twoja ostatnia szansa! Artdom, Kasprzaka 3.